Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l.
Prawdopodobieństwo zdarzenia A jest sześć razy mniejsze niż prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego do A. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe. Musimy zapisać, jaka zależ-, zachodzi zależność między prawdopodobieństwem zdarzenia A a prawdopodobieństwem zdarzenia przeciwnego. Prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego my oznaczamy jako P od A prime. Natomiast zdarzenie A oznaczmy, prawdopodobieństwo zdarzenia A oznaczmy jako P od A. I między nimi zachodzi następująca zależność. P od A dodać P od A prime zawsze sumuje się do jednego, czyli na przykład P od A możemy zapisać, że to jest jeden minus P od A prime i w drugą stronę P od A prime możemy zapisać, że to jest jeden minus P od A. No i zobaczmy, co tu jest napisane. Prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli P od A, jest sześć razy mniejsze niż prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego do A. Czyli P od A stanowi jedną szóstą, bo jest sześć razy mniejsze, czyli jedną szóstą P od A prime. Tak to możemy, e, zapisać. No i naszym zadaniem jest odpowiedzieć, ile wynosi, e, P od A. Co proponuję zatem zrobić? Wyznaczmy sobie P od A prime. Co to jest P od A prime? Mnożymy stronami przez sześć, czyli będziemy mieli, że sześć P od A to jest P od A prime. sześć P od A to jest P od A prime i teraz podstawmy sześć P od A w to miejsce. Podstawiamy to w to miejsce. No i co otrzymamy? Otrzymamy P od A dodać sześć P od A, e, przepraszam, nie od A prime, tylko P od A. I to na, ma dać nam jeden. Czyli mamy, że siedem P od A równa się jeden, czyli dzielimy sobie stronami na siedem. Otrzymujemy, że P od A jest równe jednej siódmej. No i to jest odpowiedź, czyli zatem P od A jest równe odpowiedzi B, czyli jednej siódmej.